Witam bardzo serdecznie wszystkich y, czołgistów. Znajdujemy się teraz razem z Lanietem i Falatim w grze World of Warships. Gramy y, bitwę y, A O B krążownikiem szóstego tieru. Właśnie teraz ktoś z Was zniszczył.
Ja.
Tak, tak. I chcieliśmy tak naprawdę zaprosić wszystkich do y, co środowego streamu z gry World of Warships. Czyli y, co każdą środę od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej mm, razem z Laniedem oraz z Falatim będziemy rozgrywać bitwy morskie. Mm, I oczywiście w tym czasie również y, będziecie mogli z nami y, może i pograć, zobaczymy, czy też y, porozmawiać na temat statków.
Niewykluczone, że będzie jakieś rozdawnictwo kodów, ale zaznaczam, że to nie jest pewne, bo zależy między innymi od dostępności kodów. Możliwe, że będą jeszcze jakieś szybkie konkursy, no a przede wszystkim też e, pewnie sporo rozmów na temat e, taktyki, na temat map, na temat poszczególnych okrętów, jak nimi grać, jak grać nimi nie należy i tak dalej, i tak dalej.
No i oczywiście będziemy także powolutku i sukcesywnie eliminować tego typu sytuacje, jakie będą się zdarzać w intrze tej serii, bo tutaj rozumiem, że intro już chyba wszyscy widzieli.
To nie przypadkiem ja ci...
Papa,
To jest...
Dzięki, Faja, dzięki, dzięki.
papa chłopaki.
Oh my god! Swojego nie zauważyłem!
Ale...
Przepraszam!
Uuu. <laughs>
Spróbuję puścić jeszcze torpedy przed śmiercią, bo to już jest prawie po mnie.
No okej. Ja właśnie też puszczam swoje.
Dobra, przy odrobinie szczęścia on tego nie wymanewruje.
O, moje wymanewrował.
Nie do końca.
Dostanie. I zaraz będzie miał poprawkę.
O.
Tak jest.
Albo i nie.
Albo i nie.
No niestety ja zginąłem, ale yy,
No ale zbiera bardzo ładny łomot.
przypominam, że yy, co każdą środę od godziny osiemnastej do dwudziestej razem z Laniedem oraz z Falatim yy, będziemy streamować z gry World of Warships. Serdecznie zapraszamy. Na razie.
Zapraszam.
Zapraszam.